Siemanko, ja jestem tritsus i witam w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę odcinek bardzo, ale to bardzo wyjątkowy, ponieważ jest to odcinek, który w sumie mniej więcej taki sam nagrywałem 3 lata temu. Był to mój pierwszy film na kanale w ogóle jez tritsus i teraz ogólnie to, co ja nagrywałem już 3 lata temu, stało się znowu popularne, czyli jesteśmy na Lucky Skyblocku. Być może wiele z was oglądało u mnie tą serię już kiedyś, ale teraz powracamy i zrobiłem nieco zmodyfikowaną, jeszcze fajniejszą mapkę niż zawsze, ponieważ mamy parę różnych właśnie ciekawostek do odkrycia na tej mapce. Otóż tutaj widzicie, jest takie coś, tutaj jest takie coś, tutaj jest takie coś, a ten Skyblock jest typowo cały, calutki zrobiony z Lucky Blocku, więc na samym początku chyba wszyscy wiemy, co zrobić. Tak, otóż chodzi, mordo, żeby zostawić subskrypcję, czyli sprawić, żeby czerwony przycisk stał się szary subskrypcji, wtedy nie ominie was żaden epicki film z Minecrafta, a na pewno Lucky Blocków będę nagrywał teraz więcej, ponieważ no, zawsze lubiłem <laughs> nagrywać Lucky Blocki, nie będę ukrywał. Co mamy w tej skrzynce? Okej, mamy tutaj ogólnie wszystkie rzeczy zrobione normalnie do zrobienia, słuchajcie, zwykłego Skyblocka, więc na samym początku spróbujmy sobie zrobić generator, skoro już łapka jest zostawiona, wszystko jest zostawione, spróbujmy. Okej, udajmy, że nic dziwnego stąd nie wypadło. Nie ma efektu? Jest po prostu różowa. Czy to jest, ludzie, to co myślę? Różowy trunek, którego nie można pić. Dobra, nie gadajmy, co to jest, być może się domyślacie. Okej, w każdym razie <gasps> kurczaczki oraz diamenciki nam się trafiły. Okej, słuchajcie, jesteśmy blisko zrobienia naszego super fajnego generatora. O, witam panowie. Witam Zenek, witam Franek, witam Zygmunt. Ej, ej, Zygmunt, tyłkiem się do mnie nie odwracaj! Ty masz taki dziwny wzrok dzisiaj jakoś. Znowu to... Co to za butelka przy tobie? Co to jest? Znowu piłeś! Weź idź stąd, a ty... O nie, taki młody i też do tego... A, dobra, wywalmy to wszystko, ludzie. Wywalmy to wszystko, bo to się nie godzi. Dobra, was też wywalam, dlatego że wy wszyscy, kurczę, jesteście banda jakichś żuli, nie wiem. Dobra, w każdym razie chwila, weźmy... <gasps> Czy my stracimy wszystkie itemki, jakie mamy? Patrzcie, to był nasz właśnie generator kobla. Okej, rozumiem. Rozumiem, że nie jesteśmy w stanie się stąd w żaden sposób wydostać. Dobra, ludzie, jest w opór słaba rzecz, dlatego że mamy tutaj gigantyczną po prostu dziurę, której, no nie wiem, nic nie możemy zrobić. Nic nie możemy tutaj z tym zrobić teraz. Ja proponuję, żebyśmy... Czy to będzie TNT? To będzie TNT, mówię wam. A nie. Nasze marzenie stało się prawdą, jeżeli lubimy ziemniaki. Ja uwielbiam ziemniaki, dobra. Pyka, pycha, pycha. O nie, co? Niezdrowy?
No nie, no ludzie, no dajcie spokój, przecież ziemniaczki są zdrowe, czemu? Czemu mnie to zatruło niby? Nie, no wiem, że był zatruty, słuchajcie. Okej, czekajcie, co tutaj jeszcze można zrobić? Tak rozkminiam, przydałoby nam się drewno i zrobimy sobie... Wiem, co zrobimy, ludzie. Ej, mam mega genialny pomysł. Mam mega genialny pomysł, bo chcę bardzo zrobić ten generator, a to wcale, jak widać, nie jest zbyt łatwe. <laughs> Dlatego, że Lucky Bloki wszystko zawsze niszczą i są nieprzewidywalne, ale czy to nie jest właśnie piękne w tych Lucky Blokach, ludzie? Czy to nie jest całe piękno Lucky Bloków? Dobra, zróbmy badyl, o, ale kolejność popsułem. Idealną kolejność Minecrafta zniszczyłem kompletnie. Dobra, w każdym razie zróbmy sobie kilofik na początek. Na dobry początek kilofik poproszę. Okej, dziękuję bardzo, dziękuję. O, dziękuję. Super, przydadzą nam się te bloczki. Zdecydowanie bloczki nam się bardzo przydadzą, dlatego że jeżeli chcemy zrobić jakiś solidny generator, no to jak to zrobić bez bloków? No jak no? Ja nie mogę. Dobra, weźmy sobie to. Okej, no dobra, już nas stać, słuchajcie, na lepszy kilof i to jest mega dobre uczucie, mega fajnie. Dobra, to mnie tylko denerwuje, słuchajcie. Okej, teraz stąd byśmy mogli teoretycznie coś sobie wykopać, ale chwila, nie zamierzam ryzykować, nie zamierzam, ludzie, ryzykować. Okej, to tak. Ile powinien mieć bloczków generator? Dobra, to tak, to musi być tak. Okej, tutaj będzie woda, tutaj będzie spadała lawa, okej, ty się wynoś, dobra, kurczak, o kurczę, ja rozwaliłem przypadkowo Lucky Blocka przed chwilą, ale nic się nie stało na szczęście. Okej, kwiatuszek. Zapewnienie tobie bezpieczeństwa to jest mój priorytet, słuchaj, o, mamy sadzonkę tak w ogóle, więc brak drewna na mnie straszny, a nie, nie mamy dirta. <gasps> Tam jest dirt, dobra, nieważne. Zapewnienie tobie bezpieczeństwa to jest mój priorytet, kurczaku, więc chciałbym bardzo, żebyś stąd wyszedł. Halo? Wyjdziesz stąd? Wyjdziesz? Rozumiesz, co ja mówię do ciebie? Chyba on nie rozumie. No bo dobra. Jak nie dobrocią, to złością. Okej, dawaj, wychodź stąd. No wychodź, no nie chcę ci tego robić, kurczaku! Co? Okej, pomijmy ten fakt, ludzie. Zdecydowanie pomijmy ten fakt i zajmijmy się robieniem jakichkolwiek pożytecznych rzeczy. Lucky bloki, słuchajcie, same się nie rozwalą, więc łuk, Łukasz, dobra, kozacko. Mamy w ogóle zbrojkę, czemu ja jej nie założyłem? Dobra, spokojnie, mamy tutaj rozlaną wodę, więc jest względnie bezpiecznie. Co mi się trafiło? O, jaka dobra potka! Au, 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 au.
Okej, spokojnie, żyję, nic mi się nie dzieje. Czuję się trochę, jakbym znowu miał tamten pyszny różowy napój. <laughs>
Okej, widzę, słuchajcie, że niestety trzeba zrobić 6-minutową przerwę. Okej, jest noc, słuchajcie. Dobra, ale jest git, jest git. Jest naprawdę dobrze. Weźmy sobie, o, mamy awans zbrojowy, kozacko. Jeszcze tylko kalosze by nam się przydały lepsze. One is lucky, one is not. Dobra, który? Ele, duel, okej, czyli ten był lucky. Jednym słowem, idziemy do... Chwila, czy mamy jakieś jedzenie? Nie mamy. Odłóżmy do skrzynki. <gasps> Mamy jedzenie, dobra, jest git. Jest bardzo ułatwione. Dobra, drugi jest unlucky, więc proponuję wejść do bezpiecznej strefy. Coś mi nie wyszło, tak mi się przynajmniej zdaje, ale wszystko dobrze, wszystko dobrze, nie przejmujmy się tym, to będzie TNT, to będzie TNT. O! Czajcie, żeby się to udało przeżyć, ludzie? To jest niesamowite! Dobra, wielki lucky block. Ile my się czasu nie widzieliśmy. Dobra, uwaga, pociągamy, pyk i coś się stanie, tu będzie TNT. O nie, kosztowności! Nie, moje kosztowności! Gdzie one poszły? Kolejne lucky bloczki, słuchajcie. Rozwalajmy je, rozwalajmy je szybko. Co się złego może stać? O, kolejny duży lucky block. Tutaj na pewno będzie TNT. Uuu, kosztowności po raz kolejny? Jak to jest możliwe? Ej, co się dzieje temu koniowi? O nie, to był jednak prosiak! Spokojnie, tutaj mamy... <gasps> Nie, no nie, no nie, no dajcie spokój, no, no nie, no! No nie, moje wszystkie itemki, ja je tak ciężko zbierałem. Chwila, odłóżmy je, odłóżmy je. Odłóżmy je w bezpieczne miejsce. A, my nie tracimy itemów, dobra. Czyli wszystkie diamenty zrzuciłem do lawy. Dobra, a teraz słuchajcie, kolejne lucky... O, Killer Bunny. I kto tutaj jest Killer Bunny? Mówcie mi, króliczku. Kolejny, nie, tutaj będzie TNT. No, tutaj będzie TNT. Mówiłem? Mówiłem, że tu będzie TNT? Ale ja jestem mistrzem przeżywania wybuchów. Ej, odejdź. No, typie. Słuchaj, jak nie po dobroci, to... No właśnie. Dobra, mordy, oficjalnie udało nam się wygrać pierwszą wyspę. A wiecie, co to oznacza? To oznacza tylko jedno, że trzeba iść na kolejną wyspę, ponieważ no ona nas czeka, skrywa przed nami naprawdę jeszcze wiele sekretów, jest dużo tutaj naprawdę przeze mnie ukrytych różnych rzeczy. Dobra, pójdźmy, tylko chwila, potrzebne nam są bloczki. Przydałyby nam się jakieś takie normalne bloczki, jakieś takie dobre bloczki, którymi możemy się zabudować jakkolwiek. Nie no! I ty nawet mnie, kurczy pieczone, opuściłeś, ziomie, ty, przez ciebie, przez tego psa, no. Aaaa. Dobra, schodek. Jeszcze ten, niech on do mnie poleci, nie, no nie, no. O, Wither Skeleton. Niech tutaj będzie. Tutaj jest dla niego miejsce, idealne. Okej, pyk. Czy my tutaj już możemy wskoczyć?
Please, powiedzcie mi, że tak. Okej, udało nam się, jesteśmy na kolejnej platformie, w sensie no na tej, na której powinniśmy być od samego początku. Kopiemy sobie, słuchajcie, troszkę bloków, którymi się zaraz przebudujemy na drugi poziom. Ogólnie potem jest ten poziom, trzeci, a ostatni jest tamten, czwarty poziom, który naprawdę jest porąbany, ludzie. I nie wiem, szczerze mówiąc, jak sobie damy z nim radę, dlatego że może być dosyć dziwnie. A mówi wam to osoba, która Lucky Bloki otwiera od 3 lat. Okej, czy doskoczymy? Nie, nie ma szans jeszcze. Mamy płotek, dobra. No dobra, jeszcze parę bloczków nam dosłownie brakuje, żeby się tam przedostać. Tutaj widzę, że bloki jakieś leżą na ziemi, a tutaj co jest? Nie, no nic tutaj nie było. Okej, dobra, weźmy sobie to. <laughs> Kolejny spadł w przepaść. Dobra, to już, słuchajcie, jest nieuniknione niestety. Okej, tutaj są schodki jakieś, tutaj jest więcej schodków, tutaj... Okej, tutaj jest jeszcze więcej schodków. Chyba powinno nam już starczyć bloków, żeby się przedostać na kolejną platformę. Co jest dosyć fajne. Okej, dobra, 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 spokojnie. Stąd już przeskoczymy. Życzcie mi szczęścia, ludzie. Nie, no nie, no dajcie spokój, przestańcie, ja chcę być na tamtej platformie. Dobra, ludzie, do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Spokojnie. Jest! Jesteśmy na tej wyspie i uwaga, co nam się trafi. Uuu, kozacko, wow, dobry dropik. Oj. Siema, mordo, Hero Villager? Co wy gadacie? Czemu ty tak biegasz? Spokojnie. <gasps> Co ty? Ej, a gdzie są moje diaksy? Gdzie są moje... Dajcie mi diaksy! Dobra, okej. Okej. Chcę ten miecz. Chcę ten mieczyk, dzięki, mordo. O, ale frajer nie... <gasps> Hero Potion? Co? Ale kozacko. Co za itemy. A to co? Evil Potion? Nie, dobra, tego nie chcę. No nie, no, te konie są jakieś głupie. Dobra, słuchajcie. Jak widzicie, ten poziom nie był zbyt trudny, aczkolwiek mamy teraz kolejny do przejścia. Dobra, chwila. Przydałoby się trochę wyczyścić ogólnie ekwipunek, dlatego że no nie jest to ekwipunek, nie wiem, najlepszego gracza. O, mamy kalosze, o których wcześniej wspominałem. Dobra, kozacko. To, co teraz musimy zrobić, to słuchajcie, zdobyć jak najwięcej sandstone'a, dlatego że potrzebne nam są bloki, aby przedostać się do kolejnego poziomu Lucky Bloków, słuchajcie. A najbardziej nie mogę się doczekać już tego ostatniego, który jest po prostu tak masakryczny, że... O nie, Hero Villager tędy wypadł, serio? Ja nie mogę, myślałem, że ja tędy spadnę, ale nie wiem, co jest gorsze, szczerze mówiąc. Ja bym się zrespił, a Hero Villager już do nas nie wróci. Ale dobra, wzięliśmy wszystko, co miał fajnego, więc z drugiej strony... Dobra, mamy 36 sandstone'a. To nie wygląda jak ilość bloków, która jest w stanie nas zawieźć, słuchajcie, gdzieś dalej, ale mamy jeszcze piasek. Okej, to jest jeszcze trochę sandstone'a. Wykopię chyba całą resztę piasku, szczerze mówiąc, żeby mieć jak najwięcej bloków. Jak widać, słuchajcie, tutaj diaksy nie są tak cenne, jak, słuchajcie, bloki. Dobra, mordo, to teraz robimy w takim razie sobie sandstone'a.
Okej, mamy bloczków dużo, 49, to już powinno nam wystarczyć, szczerze mówiąc, okej. Spokojnie, uda się. Oh yeah! Od dawna jakoś nie spadłem, naprawdę, jestem pod wielkim wrażeniem swojej osoby. A teraz lecimy w takim razie na kolejny poziom, na kolejną wyspę, na której zobaczycie, co będzie. Ej, chwila. Chwila, chwila, czy wy też ogarnęliście jedną rzecz? Tak sobie myślałem, że jak my się dostaniemy na ten kolejny, ostatni poziom? Ale przecież to całe jest z cobblestone'a, ludzie! Więc wykopiemy sobie tyle bloków, ile nam trzeba, a następnie sobie po prostu przejdziemy i będzie wszystko git. Okej, słuchajcie, jesteśmy. Tutaj widzę, są jakieś bloczki ogólnie w środku. Uuu, redstone, wow, będziemy bogaci, ale dobra. Najważniejszy jest cobblestone. Chwila, wywalmy po raz kolejny nasze niepotrzebne itemy. Tak, emeraldy nie są nam potrzebne. To nie jest to. Pochodnie w sumie się przydadzą, jeżeli znowu będzie ciemno. To nam się nie przyda, cobblestone się przyda. Ej, powiedzcie mi, czy ja wcześniej na nagraniu wywaliłem dużo bloków, czy mi się zdaje? Jest taka możliwość. Dobra, otwieramy w każdym razie. O, kolejny Hero Villager. Co ty tu masz? Dobra. Kilof już mam w sumie nawet niezły. No nie, teraz nie mam diaksów, żeby ci odstąpić. <gasps> Wow, dobra. To jest kozacki akurat. Halo, okej, złote jabłka nam się przydadzą, te złote jabłka też nam się przydadzą, spodenki nam się przydadzą, kalosze także. Wiecie, co mi się właśnie trafiło w tym momencie, ludzie? Osoby, które wcześniej nie grały w Lucky Bloki, nie wiedzą, ale osoby, które grały, z kolei są doskonale świadome, co ja w tym momencie dostałem. Potem wam pokażę, jak to działa, naprawdę, na ostatniej wyspie się przyda. Okej, tutaj Unlucky Squid, nie! A nie, jesteś unlucky, no to spadaj. <laughs> Okej, dobra, tutaj... Okej, już się bałem, że to TNT na... O, dobra, to też nam się zdecydowanie przyda. Okej, w takim razie, co jest tutaj? Potrzebne są nam jeszcze perełki z tych rzeczy. Dobra, udało się je zebrać. Co jest w tej skrzynce? Nic. Dobra, czy tutaj są jeszcze jakieś lucky bloki? Bo ogólnie nie powiedziałem tego nawet, ale ten challenge polega na tym, że musimy, słuchajcie, otworzyć wszystkie lucky bloki, jakie są dostępne na mapie. Dobra, tutaj widzę, że trafiły nam się pozostałe itemy, których nam brakowało. Jeszcze tylko czapka. Dobra, tutaj widzę, że jest cobblestone. <gasps> Wyrzuciłem kobla! Dobra, spokojnie, ale jest go jeszcze dużo, więc i tak, i tak nam starczy bloków. Myślę, że 64 ogólnie starczą, żeby się przedostać stamtąd tam. No ale dobra, bądźmy dobrej myśli, słuchajcie. Tutaj gdzieś na pewno jeszcze są lucky bloki. Okej, tutaj są. Dobra, zejdźmy niżej, zejdźmy niżej. Okej, co? O nie, spokojnie, mordo. Wszystko git. No, dobra, nie git. Okej, dobra, tutaj znowu piorun. Przygotujcie się. Dobra, mamy kill off. Bardzo chciałem ten kill off, więc się cieszę, że udało się go zdobyć. Więcej perełek też nam się przyda. <gasps> Heroes Armor! Dawajcie to! Dawajcie to!
Wow, Heroes Chestplate, wy nie wiecie, jakie to jest dobre, mordy, naprawdę. Czy tutaj jest Lucky Bow, czy mi się zdaje? Nie, Heroes Bow, okej, to jest jeszcze lepsze. Dobra. To tak, to co nam się teraz przyda, kopmy tym kilofem, okej, jest dużo, dużo lepszy. To będą po prostu najnormalniej w świecie ludzie koble. Koble nam się bardzo, bardzo przydadzą. Okej, tutaj są jeszcze Lucky Bloki, otwórzmy je szybko tym razem. Rozwalę cię mieczem twojego brata! Wow, gdzie jest? Czekaj! O, jak on unika! Okej, dobra, dostał. Już mi nie przeszkodzisz. Ej, tutaj są jeszcze Lucky Bloczki. Uuu, nice. O nie, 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 nie nice. O nie, no zatruła, serio, dobra, zjem sobie jabłko i będzie git. Okej, dobra, ludzie, jest git, naprawdę, nie trafiają nam się, okej, tutaj jeszcze są jakieś te, nie trafiają nam się jakieś super unlucky rzeczy, więc samo to jest w sumie dosyć okej. O, diaksy! Wow. Ej, to moglibyśmy teraz pohandlować z tym wieśniakiem, którego przed chwilą rozwaliłem mieczem jego własnego brata, drąc się na niego w bardzo niekulturalny sposób. Dobra, co będzie stąd? Mamy tu bunkier, oby TNT. No nie, no ja nawet chciałem teraz to TNT pierwszy raz. Dobra, spróbujmy w takim razie, czy uda nam się przedostać teraz na ostatnią wyspę. Ej, patrzcie, czekajcie, pokażę wam to, bo obiecałem. Uwaga, uwaga. A nie, to są te dobre. To są te złe, patrzcie. Uwaga. Oh man, dobra. Czasem są mocniej wybuchowe. O nie, dostałem, karma wróciła. Mój pies za mnie walczył, dzięki mordo. W zamian dam ci... O, w zamian dam ci lucky potkę. Proszę. I masz królika do zabawy. O nie, króliczku, nie pal się! Ugaszę cię! O nie, piesku. Piesku, spokojnie, on lubi, on to lubi jeść. Nasz piesek zostanie z nami. Spokojnie, ludzie. O nie, on jest zatruty, ale nie możemy... <gasps> O nie, mam jump potion. Dobra, czekajcie. Gdzie ja mam tamtą potkę, którą kupiłem? Tutaj jest, dobra. Jest najwyższy czas, aby ją wypić, ludzie. Patrzcie, co to nam da. Super szybkość, super sprawność, super siła, super duper elo mordo. A teraz zawody rozwalania rzeczy łapką. Ty, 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 ty. Mam super szybkość w łapie i rozwalam to szybciej niż kilofem. No dobra, teraz kilofem. <laughs> A, jak oszukać ludzi. Mam dziwne wrażenie, że nam nie starczy tych bloków jednak. I będę musiał za chwilę drałować, słuchajcie, do tego wielkiego kobla i po raz kolejny zbierać stack kolejny cobblestone'a, czyli najgorsza rzecz, jaka istnieje. Tak na pewno nam nie starczy. Jak daleko skaczemy? No dobra, to nie starczy, żeby doskoczyć tam. No dobra, potrzebne są nam, jak widać, jeszcze około 2 staki, słuchajcie, więc ja idę pokopać i widzimy się, jak już będę miał wystarczającą ilość. Okej, leczymy naszego psa, słuchajcie, i możemy wrócić do budowania tutaj oto tego czegoś, dlatego że, okej, spokojnie. Teraz nam wystarczy na 100% bloków, więc będzie gitarka. Pierwszy stack poszedł, ale dobra, mamy jeszcze jeden, oby to starczyło. Okej, ludzie, powinienem móc tam doskoczyć teraz. Pies, jedz to.
Nie! Ej, patrzcie ludzie. Lifehack na to, jak szybko wydobywać bloki. O nie, nie miałem miejsca w ekwipunku! Dobra ludzie, teraz nam się uda, teraz to w końcu będziemy! I opa. Okej, mamy tutaj tabliczkę. Nie radzę tego rozwalać. Pytanie brzmi, o co chodzi. Chyba już wiem, o co chodzi. Unlucky bloki, ludzie. Najgorsza rzecz, jaka może się trafić. Właśnie ogarnąłem, że miałem, słuchajcie, perły w ekwipunku. Dobra, ale weźmy sobie teraz te lucky bloczki i uwaga, zrobimy sobie mega kozacki ich opening, dlatego że zobaczycie, co to znaczy prawdziwe szaleństwo, jeżeli chodzi o otwieranie lucky bloków. Serio wam mówię. Dobra, przyda nam się tylko troszkę większa platforma. Dobra, i po kolei, ludziska, po kolei, albo ej, zbudujmy sobie takie coś. Uwaga, trzy naraz. O, o, spadaj! Nie, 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 nie wybuchaj! Dobra, spokojnie. Jeszcze jeden. Uciekamy od razu, please. Dobra, udało nam się. Udało nam się to przetrwać! Niesamowite, szczerze mówiąc. Ja nie mogę, dobra, jestem naprawdę dobry w unikaniu wszystkich eksplozji, ludzie. Tego dowiedziałem się dzisiaj na swój temat. Okej, kolejne trzy, słuchajcie, dajmy im szansę, zobaczmy, co one robią. O, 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 przeżyję. Co? Pół serduszka? Dobra, zjedzmy sobie to jabłko. Ono nam daje dosyć dużo wytrzymałości. Nie miałem żadnego bloku w ekwipunku, tak to bym się szybko przykrył, bo szczerze mówiąc to się spodziewałem tej pułapki, ale no. Dobra, kolejny lucky bloczek. O, Bob, jaka szkoda, że spadłeś. Okej, a zobaczmy, co jest tutaj w takim razie, ludziska, bo tutaj może być dosyć ciekawie jeszcze, bo jeszcze parę lucky bloczków nam, słuchajcie, zostało, żeby je zebrać, więc no w tej chwili mamy challenge, żeby właśnie sobie je zabrać i otworzyć. O, wszystkie się rozsypały, dobra. To tak, wywalamy wszystko, żeby zebrać te lucky bloki. Wszystko, dosłownie, dosłownie wszystko. Z nich nic dobrego nam się nie trafi, ale mogą się trafić jeszcze jakieś ciekawe, dziwne rzeczy. Dobra, here's your problem. Dobra, no to nie jest aż taki problem, szczerze mówiąc. To było też git, a jeżeli mam to otworzyć, ludzie, to proponuję zrobić dosłownie, dosłownie jedną rzecz. A mianowicie wziąć sobie to, zrobić sobie coś takiego i teraz możemy to otwierać. I co to będzie? O, dobra, to było ładne, to było ładne zdecydowanie. Ej, tutaj jest Lucky Block jeszcze jeden, chwila. Idziemy po niego. Zdecydowanie nie zostawiamy żadnego Lucky Bloczka, słuchajcie, już prawie mamy koniec challenge'u. Co to jest? Co? Okej, ja nie mogę, co za fajerwerki dzisiaj mamy, naprawdę, ludziska. Kozacko. Dobra, diaks też wywalamy. Ej, miałem enderperły jednak? Nie wiem, o co chodzi już, naprawdę. Lucky Bloki ryją beret. O, o, coin. Nara. O nie, tutaj już nic nie ma. O, o. Ej, z tego nic złego nie było. Z tego też nie. Ej, dobra, tutaj jest bezpieczne miejsce do otwierania Lucky Bloków, patrzcie. Co się stało? O nie, dobra, wiem, co się stało, wiem, co się stało. O nie. Ej, ale chwila, jestem bezpieczny.
Nie? No, ja tutaj już bym nie grał, szczerze mówiąc, na Lucky Blocku, ale słuchajcie, ludziska, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. O, zobaczcie, jak skończę na bogato. O, na takim oto podejście złotym. Więc ja się z wami będę żegnał, subskrybujcie mój kanał po więcej tego typu filmów i to było na tyle. Na razie.